Akurat w Syrii na misji nie paliłem.
Słuchajcie, sytuacja wygląda następująco. Jedziemy z kolegą zamienić dwóch kierowców w Bratysławie. Jest poniedziałek, w zasadzie to już wtorek. Nie, jeszcze poniedziałek, dwudziesta trzecia coś, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt sześć. Zaczynam roadvloga czwórkę. Eee, z racji tego, iż ten odcinek będzie taki trochę łączony, bo mam końcówkę dnia, no to nie będę osobnego odcinka robił. Cel Bratysława. Jutro mam na lajcie, muszę dolecieć sobie tylko tam, gdzie muszę dolecieć. No i będę walczył z vlogami, ponieważ zostały mi trzy vlogi do końca roadvloga dwójki. Muszę to zmontować i Przemek to będzie ogarniał. A dalej, no cóż, zobaczymy co dalej. Nie wiem, jak z tą trójką wyjdzie. W każdym razie witam w nowej serii.
Thursday, Friday, happy days. The weekend comes, my cycle hums, ready to race to you. These days are
I się panowie porozjeżdżali. Strasznie brudne to moje auto. Chyba sobie na mainie podjadę. Sytuacja tego typu, że przeładowany już jestem. Ale załadunek mam prawdopodobnie jutro dopiero. Nie pali się. Totalnie się nie pali. Zaraz się jeszcze dowiem wszystkiego. Zorganizuję sobie resztę, bo tutaj jeszcze elektronikę muszę sobie do końca zorganizować. W każdym razie nie będę musiał chyba żadnych winiet załatwiać w tym aucie. Fantastycznie. Co to za winieta jest? D D V Słowensko? Republika Słowenii, ale chyba już nieważne. Ja nie wiem, czy jechać, czy stać. Teraz pomyślę nad tym sobie jeszcze na spokojnie. Tymczasem kończę się przepakowywać.
Sytuacja wygląda tak, że zrobiła się godzina trzynasta trzydzieści. Trochę za późno niż bym chciał. No, musiałem się przespać po nocce. No i co, no sześćset kilometrów mam na załadunek. Gdzieś mniej więcej. No to jadę. Nie ma opierdzielania się po drodze, się muszę zatankować. Pyk. Sytuacja wygląda następująco. dwudziesta trzydzieści pięć, ja wstałem, bo położyłem się spać. Stwierdziłem, że wstało mi tam, nie wiem, trzysta? Moment. Aaaa! Wybierz z ostatnich celów.
Trasa obliczona.
dwieście dziewięćdziesiąt siedem kilometrów mi zostało na załadunek, więc sobie jadę. Koło północy będę i idę spać dalej. Położyłem w ogóle laskę na montowanie roadvloga, który miał być dzisiaj, ponieważ jest daily zmontowane. Ponieważ chcę uniknąć tej sytuacji, którą zaliczyłem w poprzednich trasach. Czyli ten moment, kiedy staję przed lustrem i widzę, że mam oczy tak czerwone, że dziwię się, że na nie widzę, a wy, czy nie wszyscy, ale część z was zaczyna podnosić lament, jaki to jestem niewyspany, jak mnie spedytorzy gonią i tak dalej. Więc teraz jestem wyspany. Cierpi na tym niestety roadvlog, ale no to jest taka praca. To jest taka praca, że niestety wymaga dużo czasu, a jak dorzucimy do tego coś jeszcze, to wtedy nasza doba staje się za krótka. Przynajmniej moja. Także dzisiejszy odcinek tak trochę na leniwca. Ja się zbieram i jadę. Odezwę się do was. Gdzieś po drodze. Może nawet jakiegoś timelapsa walniemy. Why not? Tylko nie wiem, gdzie mam GoPro. To chyba nie dzisiaj.
Wow! Dotarłem na miejsce, już nie muszę się tak krępować trochę z tą muzą, bo muzę, z pozwolenia od Kronikla na używanie muzy też już mam. Co było widać w roadvlogu poprzednim, ostatnich odcinku, chyba jednym odcinku i w daily vlogach. A, dojechałem na miejsce, już prawie na miejsce. Kilometr mam jeszcze, ale byłem już pod firmą, jutro będę ładował. Jest godzina zero dwadzieścia dziewięć, także biorę się za montaż odcinka i idę spać. Trochę jestem wyspany, no ale trzeba się odespać na jutro, żeby być bardziej wyspanym. Żeby potem niektórzy z was nie mieli powodów do tego, żeby narzekać, że jeżdżę niewyspany. No. Nie mam zbyt dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia dzisiaj. W sumie taki wyjazd był na szybko, dużo się działo. Kto ogląda daily vlogi, to wie, jak to wszystko wyglądało. No i co, no. Eee. Ziewa mi się, także pora się brać. Nie ma pierdolania się! Siła! Siła! Musi być! To do juterka. Na razie.